Co sądzisz o Paloma Gate? Oszukiwali czy nie?
Jeżeli chodzi o cheating typowo w grze, czyli jakieś wallhacki, radary i tak dalej, to w finale ESL Mistrzostw Polski nie.
Z tego, co mi się obiło uszy, no to mają coś za uszami, póki dowodów nie ma jednoznacznych, to nie można stwierdzić, co tam się działo wewnątrz, tak? No, musimy poczekać na rozwój sytuacji tak naprawdę. Wtedy, jeżeli będą dowody, możemy oceniać. Niech chłopaki, może nie narzucajmy im presji, niech się pokażą na tym IEM-ie, może rzeczywiście im wyjdzie tym razem. Też grałem na IEM-ie. Wiem, jaka to jest presja, wiem, jak też się z nią zmierzyć i tak dalej, więc no, trzymajmy za nich kciuki po prostu, chyba że wyjdzie coś innego i tyle.
Dobra, Sieninga teraz, ale czekaj, jeszcze za.
Ale o Palomie też?
No, dawaj.
To
Co sądzisz o sprawie Paloma Gate? Subiektywnie oszukiwali czy nie?
Nie słyszałem, się skupiłem. Takie ciacho przeszło. Szczerze mówiąc nie wiem, straszna sytuacja ogarnęła, żeby się wypowiedzieć, bo nie chciałbym ani rzucić w jedną, ani w drugą stronę, więc raczej neutralnie, ale po prostu życzyłbym sobie tego, żeby ta sprawa znalazła swój koniec, bo nie da się już patrzeć na to, że trzykrotny mistrz Polski jest owiany tak złą sławą i no musi to być albo musi to się w jakiś sposób skończyć.
Dajesz, I'm ready. Kurczę, ciężka sprawa, aczkolwiek no, wydaje się trochę podejrzani z tymi swoimi zagrywkami i dziwną formą nalania, no. Na pewno jest to dziwne.
Ja nie wiem, czy ja chcę się wypowiadać na takie pytanie. Dla mnie jest to sprawa dziwna, no ja uważam, że to trochę jakby wszystko wskazuje na to, że gdzieś tam wszystko są, to oszukuje, nie wiem, może trener, wszystko z perspektywy dowodów wskazuje na to, że coś tam jest nie tak.
Co sądzę o sprawie Paloma Gate? Bez dowodów, bez woda nie ma dowoda, więc wydaje mi się, że bez woda nie ma dowoda, <laughs> więc nie mogę nic powiedzieć, no moim zdaniem, skoro i misji udowodnili, no to nie oszukiwali.
Twoje najlepsze wspomnienie związane z CSGO?
CSGO pierwszy lan w życiu. Kraków, 2013 rok, 2000 godzin na Steamie i zajęte czwarte miejsce na drużyn 16, gdzie trzecie miejsce zdobyła ekipa Snaxa i Pago, także to jest niewątpliwie najpiękniejsze wspomnienie.
Czwórka teraz.
Okej. Dobra.
Wydaje mi się, że będzie to adwokacikowe V4. Myślę, że tam jest taki mój ala przełom kariery. Też ludzie, których spotkałem, z którymi grałem, są po prostu moimi, myślę, że dobrymi znajomymi. Też spędziłem z nimi dużo czasu, stworzyłem z nimi dobre drużyny, więc myślę, że zdecydowanie adwokacik V4. Też z tego względu, że tak naprawdę dosyć randomowo pojawiłem się w składzie i no pojechaliśmy sobie po prostu na własną rękę, tak, bez organizacji. Mieliśmy super atmosferę w drużynie przez cały ten czas trwania tej całej drużyny, więc myślę, że to będzie ten turniej raczej.
Najlepsze wspomnienie, wydaje mi się, że mój taki redemption time, jeżeli chodzi o PMT. To zawsze takie specjalne miejsce w serduszku.
Wygrane turnieje.
Wygrane turnieje, jakby gdzieś tam Polska Liga Sportowa była fajna, tam jakiś Landrek w Finlandii, wszystkie Lanowe i tak dalej. A takie wspomnienie było coś takiego, ostatnio widziałem screena, ludzie będą pamiętać pewnie, niektórzy. Wigilia Sportowa 2018 rok.
Najlepsze wspomnienie związane z CSGO? No to nie mam jakiegoś takiego wyodrębnionego wspomnienia, ale no takie najlepsze wspomnienie to jest po prostu cała taka kariera, gdzie poznałem zajebistych ludzi i można było fajnie sobie spędzić czas przez ten okres swojego życia.
Kim aktualnie na polskiej międzynarodowej scenie esportowej pokładasz największe nadzieje?
Nie no, definitywnie cały czas Nine mają najwyższe miejsce w rankingu, najwięcej potencjalnych zaproszeń, największe doświadczenie, jeżeli chodzi o ich działania, także moim zdaniem, mimo no dość mocnej zmiany, tak, jeżeli chodzi o kwestię in-game lidera, zakładam, że to cały czas Nine będzie nas reprezentowało na arenie międzynarodowej.
Myślę, że jestem dosyć dużym kibicem MOUZ, ze względu na głównie Siuchego mi się wydaje, bo wydaje mi się, że jest po prostu inteligentnym gościem, który potrafi ułożyć drużynę.
Co zjazd twojego menadżera załatwimy, nie?
Który potrafi ułożyć drużynę.
Kurwa, idziemy z
Międzynarodowa donk, chyba nie ma drugiego takiego kota jak donk, a w Polsce jcobb.
No to jeśli chodzi o scenę międzynarodową, to na pewno donk, młodziak z niesamowitym aimem, gość każdego na spojrzenie gasi. A na Polsce no to może jcobb się odpali, jak na Faceitach i będzie kosić każdego niedługo na tier 1 scenie.
W Polsce może w Hadesie właśnie, jako że teraz ma nową rolę jako prowadzący snajper, a w drużynie nie wiem, chciałbym, żeby Wago było dobrze. No.
Na polskiej wydaje mi się, że na Nine jako zespole, jako jednostce, wydaje mi się, że CJ jest fajną osobą, Sprout, chłopak się rozwija, ma dopiero 16 lat, warto to zakreślić. Znaczy wiadomo, że to jest też zagranica, ale jeżeli chodzi ogólnie o zagranicę, no to ciekawy będzie Team Liquid, mi się wydaje, jeżeli te zmiany dojdą do skutku, czyli przyjdzie Twist, przyjdzie z tego co mi się wydaje Kadian i jeszcze jeden chyba Brazylijczyk, Skurs, czy jakoś tak, więc zobaczymy, jak oni sobie poradzą.